Zobaczcie, tu mamy takiego Mercedesika nowego. Dzisiaj jadę idealnym pojazdem do pracy. Mercedesikiem, bardzo ekonomicznym. Kawka jest. W sumie tym akurat autem nie potrzebuję kawki. Zaraz zobaczycie po czemu, co i jak. Cyk. Zobaczymy, czy zagada. Kilka dni minęło. Jest dobrze. Zobaczymy właśnie spalanie. Bo jest bardzo... O, elektryka działa. Bardzo ekonomiczny wóz. O, rodzinka. No bo w końcu rodzinny wóz. Zobacz, przejechałem 17 km. 13,9 średnia. Rodzinny wóz. Kurde, normalnie nic, tylko jeździć. Rodzinny, tak. Jeżeli ktoś chce rozbić rodzinę. <laughs> No, taki właśnie. 350 koni, ale <clears throat> trochę strach tym jeździć, szczerze powiedziawszy. W takich warunkach to on do 120 cały czas gubi trakcję. Ale tempomacik działa. Tak się chyba wyłącza. O, tak. Będziemy tu zjeżdżać. No, także to jest Mercedes C-klasa AMG 3.2 kompresor. No, dlatego te silniki tyle żłopią. Chciałem sobie kiedyś kupić E-klasę 5.5 kompresor, ale słyszałem, że tam ponoć dwie dychy to jest na dzień dobry, tak jak tutaj. Takie 13, 14 to jest daily mocno, mocno oszczędnie emerycko. Przecież ja jechałem na drodze cały czas na tempomacie poniżej 100 na godzinę. 18 km. No, wytestowałem, że najmniej ile on potrafi spalić. Przy 80 na godzinę potrafi zejść poniżej 90 km na godzinę. Przy 80 na godzinę potrafi zejść poniżej 9 litrów na setkę. Ale kurde, co to za jazda. O, zobaczcie, tu mamy takiego Mercedesika nowego.
Dostał z tyłu. Jakbym miał wyłączoną trakcję, to <clears throat> pewnie by mnie chłop właśnie zbierał z drzewa. Taki oto wóz. Aż spalanie skoczyło. No, także polecam dzieciom do pracy. O, paliwko. O, już grubość wskazówki zleciała w dół. <laughs> Elegancko.